Witajcie czołgiści, z tej strony WillFey21. Dzisiaj zaprezentuję Wam jubileuszową bitwę gracza PATRIX z klanu Honor. Jest to 10-tysięczna bitwa kolegi. Postanowił, że zagra tą jubileuszową bitwę pojazdem T6 Dracula, czyli pojazdem nacji hybrydowej. Jest to czołg średni 7 tieru. A ja postanowiłem, że do pary wezmę brytyjski pojazd średni, też 7 tieru, Komecika. Mapkę tak jak widzicie, Mirage. Ja tutaj postanowiłem przyświecić środek. Kolega już ustawił się na góreczce, żeby ewentualnie posnajpić to, co zespotuje. Także wyjazd na środek i pojawia się masa przeciwników, także w tym momencie już przeczuwałem, że bitwa będzie wygrana, ponieważ znamy bardzo dobrze pozycję przeciwników. Jak widzicie, przeciwnik jest raczej trochę zaskoczony. Dalej się nie przemieszczają, tylko próbują tutaj jakoś mnie trafić. Jak widzicie, sojusznicy ładnie obijają przeciwników. Komentarz mają na połowie HP. Isu też już tam dostał. Także wygranie tej bitwy to już była formalność. Tutaj, jak widzicie, z kolegą cały czas kręcimy się w okolicach kapa. Staramy się ładnie przeciwnika obić. My tu jesteśmy siódmym tierem, a rzuciło nas na ósme tiery, także losowanie nie jest perfekcyjne. No ale mimo wszystko i tak jakoś sobie radzimy. Jak widzieliście, kolega PATRIX był na adrenalinie, jeszcze ma full HP, z kimś tam się strzela. Ja tutaj postanowiłem, że pomogę naszym na prawej stronie i będę starał się zniszczyć T34. Już przełączyłem na Golda. Jest 1-0. Także bitwa, jak widzicie, naprawdę jest bardzo, ale to bardzo łatwa. Przeciwnik nie stawia większego oporu, po prostu no, przeciwnik jest dziesiątkowany. No. Jest już 3-0. Tutaj jeszcze Komet na środek wyjechał. Teraz się cofa. No zobaczcie. Przeciwnik naprawdę nie popisał się. Tiger walczył jeszcze bokiem. Tu nie trafiłem komecika. Kolega, jak widzicie, też już podjeżdża coraz bliżej. Jest zaraz obok mnie, jak widzicie na minimapie, zaraz od mojej lewej strony. Tutaj już tylko pogoń za damage'em, jest już 6-0. Został się T43 i kolega PATRIX niszczy swój drugi pojazd.
Bitwa 7-0, bardzo szybka, bardzo łatwa. Także jubileusz na pewno udany. Ja też zadałem 2000 uszkodzeń, kolega PATRIX 1402 pierwsze miejsca w drużynie pod względem doświadczenia, czyli naprawdę bitewka udana. I to było na tyle, także dziękuję Ci, PATRIX, za rozegranie Twojej jubileuszowej bitwy. I co? Mam nadzieję, że widzimy się na Twoim kolejnym jubileuszu, czyli na 20-tysięcznej bitwie. A ja Ci życzę Ci dalszych sukcesów w Blitzie. Także trzymajcie się. Cześć.